Siemanko, z tej strony ChadPlayer i witam w trzecim odcinku Killzone Multiplayer. Mamy teraz mapkę tutaj The Forest, czyli las po prostu. Dość popularna mapka wśród graczy. Jak tylko pojawia się na mniej więcej początku listy przy ekranie wyboru między deathmatchami, to zazwyczaj pada bardzo szybko, padają na nią głosy. Dzisiaj grałem kilka gier i chyba, nie wiem, ponad połowa z nich to było właśnie las. Więc postanowiłem wrzucić jedną z moich gier. Tutaj idzie mi całkiem nawet nieźle na początek. Mam fajnego streaka i potem mi przestaje iść, znowu zdobywam kilka killi. No i jest co pokazać, myślę. Tym bardziej, że wciąż jeszcze uczę się, jeśli chodzi o tego Killzone'a. Nie miałem akurat przez ostatnie kilka dni tyle czasu, żeby grać, ile bym chciał. No i nie wiem, myślę, że staje się powoli lepszy i niedługo będzie coś konkretniejszego do wrzucenia. Na razie mamy taki tutaj gameplay. Ja tymczasem chciałem jeszcze poruszyć kilka innych kwestii. Ja niedawno otrzymałem mojego Battlefielda również, którego zamówiłem jeszcze przed premierą PS4. Doszedł do mnie we wtorek w końcu i zacząłem od razu go instalować i tak dalej. Okazało się, że mimo tego, że Battlefield jest zamówiony w Anglii, mam pełną polską wersję językową, czyli mam i dubbing, i napisy. Właśnie jedna dziwna rzecz jest taka, że nie można wybrać sobie wersji kinowej, czyli tak, że będziemy mieli angielski dubbing i polskie napisy. Można mieć albo polski, polski, albo angielski, angielski i tutaj bym musiał zmienić język systemu, żeby mieć wszystko po angielsku. Więc nie wiem dokładnie, jak to działa, ale wydaje mi się, że ktoś już wcześniej wspominał, że jest ta sama opcja w Killzone właśnie, że nie można mieć to i to. No nie wiem, nie jestem tutaj tego pewny, więc nie chcę gadać głupot. No i tutaj takie małe pytanie dla was, czy chcecie zobaczyć Battlefielda kampanię? Myślę, że tutaj, nie wiem, ta kampania nie jest chyba zbyt długa, nie jestem do końca pewny, nie oglądałem nigdy całej. Oglądałem pojedyncze odcinki z kampanii, tak żeby kuknąć, jak ona wygląda, zanim jeszcze dostałem grę. No i całkiem mi się nawet podoba, więc z chęcią zrobiłbym sobie taką serię kampania Battlefield 4. No i jeśli chodzi o filmiki z multi, to tutaj nie ma co się zastanawiać, pojawią się na pewno, prędzej czy później. Teraz przez następne kilka dni powinienem mieć więcej czasu, szczególnie na początku przyszłego tygodnia będę miał dość sporo czasu, wtedy będę nagrywał właśnie Battlefielda multi. Też muszę się w niego trochę wdrożyć, bo Nie mam zielonego pojęcia, jak wyglądają mapy. Włączyłem go na chwilę oczywiście, zaraz we wtorek, jak tylko go dostałem. Zagrałem tam jednego deathmatcha, nawet nie wchodziłem na żaden conquest ani nic takiego, tylko po prostu chciałem zobaczyć, jak to wygląda. No i gra się całkiem przyjemnie. Tylko tak jak mówię, na razie dostawałem baty na początek i no nie, raczej bym nie wrzucał czegoś <laughs> takiego, bo zanudzilibyście się na śmierć. No więc nie wiem, myślę, że zrobię tą kampanię. Prawdopodobnie, może nawet już jutro pojawi się pierwszy odcinek. I będę wciąż ogrywał Killzona. Chciałbym dokończyć single playera. Tam mi niedużo zostało do końca. Dzisiaj zatrzymałem się chyba na chapterze 7. Prawdopodobnie bym to już skończył, gdybym miał troszkę więcej czasu w tym tygodniu, ale akurat tak się złożyło, więc jestem na chapterze 7, a podobno wszystkich jest 10. Więc tutaj bym sobie dokończył tą kampanię, zaczął w międzyczasie Battlefield 4 i z obydwóch będą wrzucane filmiki, z obydwu gier będą wrzucane filmiki z multiplayera na bieżąco. O ile trafi mi się jakaś dobra gra oczywiście, no myślę, że coś tam powinienem zdziałać. Prędzej czy później, mimo tego, że niekiedy zdarza mi się przylamić, mam momenty, gdy coś tam przyłoję ostrzej. No i co bym mógł jeszcze wrzucić ewentualnie w najbliższym czasie, tak się zastanawiam. Myślałem, żeby nagrać może jeszcze jeden, dwa odcinki z Resoguna, albo po prostu pokryć każdy level, bo to by były krótkie filmiki. Ostatnio nagrywałem ten taki tylko króciutki, taką pogadankę o wyrażeniach z PS4 przy Resoganie i tam mi ten odcinek zajął 8 minut, czy coś takiego, 7 może. I myślę, że to był pierwszy level i tyle mi zajęło dojście do bossa w tym levelu, nawet go nie ukończyłem. Więc myślę, że jakbym się tak dobrze postarał, to prawdopodobnie te odcinki zamykałyby się w 10, 15, no max myślę 15 minutach. Nie wiem, jak wyglądają kolejne levele, nie przysiedziałem przy tym Resoganie tyle też, ile bym chciał. Ostatnią grą, jaką w tej chwili mam, to jest Contrast z PS Plus. I tutaj akurat nawet jeszcze go włączyłem go. Chciałem tylko kuknąć, jak to wygląda i po prostu włączyłem grę i pograłem dosłownie 5 minut i wyłączyłem, więc tam nie jestem pewny, czy w ogóle chciałbym to nagrywać, czy nie. I wciąż zastanawiam się nad tym, czy by po prostu nie dorwać na przykład Need for Speeda tak na przyszły tydzień, wtedy jak będę miał właśnie więcej czasu. Chociaż chyba wolałbym w sumie zabrać się dokładniej za tego Battlefielda. Jeszcze się nad tym zastanowię, też to zależy od tego, czy wyhaczyłbym ją w jakiejś dobrej cenie, czy coś takiego. Nie chcę akurat na początek przepłacać i potem jakoś nawet pewnie w tą grę się nie wkręcę i nic nie będzie używana, więc no nie chcę tak po prostu wydawać niepotrzebnie pieniędzy. Jeszcze się nad tym musimy pozastanawiać troszkę. Gameplay jest akurat tutaj w połowie tej gry, tak naprawdę znowu tutaj właściwie gram Team Deathmatch. Chcę nagrać Warzone'a, tylko że same te Team Deathmatche już zajmują dość sporo czasu. Rzadko zdarza się, żeby gra zajęła mi mniej niż 10 minut, taki jeden Team Deathmatch. Tutaj mamy limit kill jest bodajże 150 na każdą grę, bo to są te stworzone przez Guerrilla Games domyślnie, to nie są żadne stworzone przez użytkowników. Nie wiem, czy ludzie oglądaliście, że się tak do was zwrócę ludzie, czy oglądaliście te takie zajawki, wszystkie trailery przed wydaniem Killzone'a i tam były dotyczące fragmenty dotyczące multiplayera i ludzie, Boże, deweloperzy pokazywali na tym nam, jak to będzie wygodnie i jak to będzie super tworzyć sobie gry w multi-killzone. Ta opcja istnieje, jest ona dostępna w menu głównym multiplayera. Nawet tam zaglądałem, tylko jedno jest to, że jakoś gdy wchodzę na wszystkie te główne menusy, nie widzę właśnie takich gier stworzonych przez innych graczy. Nie wiem czy, bo nie próbowałem stworzyć własnej jeszcze przynajmniej. Na razie szukałem gier innych graczy, takich właśnie ustawionych, żeby na przykład grać tylko na jednej mapie albo coś takiego. Jakbym chciał na przykład nagrać jedną konkretną mapę, czy mógłbym się tam zalogować i próbować tak długo, aż uda mi się zdobyć dobrą grę na tej jednej, jedynej mapie, którą akurat w tym momencie chcę. No i nie udało mi się nic takiego znaleźć, więc nie wiem, albo źle szukam, albo po prostu jestem ślepy. A powiem szczerze, że bardzo coś takiego by mi się przydało. No i fajnie by było, gdyby właśnie można było sobie stworzyć taki deathmatch, gdzie byłyby mniejsze limit killi lub też po prostu wybrane bronie tylko i tak dalej. No tak to było wszystko reklamowane w tych właśnie zajawkach, które były nam pokazywane cały czas przed wydaniem Killzone'a. No nie wiem, może spróbuję jakoś tak pokombinować w te najbliższe dni, gdy będę miał troszkę więcej czasu. Albo nie wiem, czy bym zorganizował sobie jakąś ekipę do tego, nie wiem, zobaczę, co tam u mnie znajomych słychać. Widzę, że ludzie w moich znajomych też jest tam z dwóch, trzech gości, którzy grają w Killzone'a, nie wiem, czy by byli chętni. Tak samo nie rozwiązałem jeszcze do końca problemu mojego headsetu, ponieważ działa mój headset z PS3, on jest podpinany pod USB, podobno wszystkie podpinane pod USB działają. Pojawiły się tam już filmiki u innych pokazujące, jak podłączyć sobie headset, dany headset z USB. Widziałem tam właśnie ludzi pokazujących, jak podłączają Turtle Beach, mikrofon, headsety i tak dalej. Ja swój podłączyłem.
Włączyłem czat głosowy, ale jakoś, nie wiem, przemawiałem do pozostałych graczy będących w grze, akurat to chyba było wszystko próbowane przy Battlefieldzie. I no nie wiem, nie dostawałem żadnej odpowiedzi, więc albo mnie nie słyszeli, albo po prostu ludzie, z którymi grałem, nie mieli dostępnego headseta. W ogóle, na przykład w Killzone nie słyszałem jeszcze nikogo, żeby rozmawiał przez headset. Czy tam graczy komunikujących, przepraszam bardzo. W mojej drużynie nie słyszałem nic takiego. Więc tak naprawdę nie wiem, jak to jest, nie wiem, czy ludzie to na początku zlali, czy nawet nie wiem, dlaczego choćby ludzie nie używają tych headsetów dodawanych do zestawów z PS3. Też to przecież po coś jest dodawane. Wiem, że są liche jak jasna cholera. Ale no nie wiem, prawdopodobnie powinny działać. Ja go nie wypróbowywałem i nawet go nie odfoliowałem. Jak go wyjąłem z pudełka do unboxingu, to jedynie pokazałem go wam i potem wylądował z powrotem w pudełku i został tam do teraz. Więc nie wiem, co się tak naprawdę dzieje z tymi headsetami. W Battlefieldzie w tej jednej czy tam dwóch grach, które przegrałem, nie słyszałem też nikogo. Nie wiem, popróbujemy przez kilka następnych dni, może się będę w końcu mógł porozumiewać. A jeśli nie, to zawsze się można porozumiewać Skype'em. Już tak robiłem z koleżkami podczas grania w GTA 5. Miałem akurat dwóch kolegów, którzy nie mieli headsetów, a chcieli pograć razem i spokojnie pogadaliśmy sobie na Skype'ie. Postawiłem sobie po prostu tablet przede mną na stole i gadałem w ten sposób. Można sobie zrobić konferencję nawet i tak dalej, więc tutaj dość wygodna opcja. Tutaj dorwałem gościa w ogóle przed chwilą, który chyba tam siedział większą część gry, ponieważ tak mi się wydaje, że zginąłem z jego ręki tutaj kilka razy. Ze snajperki i potem chyba też z broni maszynowej. Muszę też wziąć jakąś inną broń na następny gameplay. Myślałem, żeby coś pobiegać z shotgunem, próbowałem już na tej jedna jest taka dość mała mapka, nie pamiętam teraz, jak ona się nazywa, bodajże Mur, The Wall. I tam są takie dość starcia na krótki dystans. I miałem jedną super grę, naprawdę bardzo żałuję, że nie mogłem jej dokończyć. Zerwało mi się połączenie internetowe, nie wiem tak naprawdę, co się stało. Po prostu router się chyba zresetował i ja wtedy miałem chyba akurat nabity 10 killstreak albo coś takiego i to wszystko shotgunem na tej jednej małej mapie. No i wszystko, cały gameplay poszedł się jebać. Mam go nagranego w sumie do teraz. No ale nie będę wrzucał takiego częściowego tylko gameplayu. Szkoda w sumie marnować na to czasu. Myślę, że postaram się kiedyś jeszcze zdobyć coś takiego shotgunem w kolejnej próbie na tej mapce. Tam się dość wygodnie shotgunem gra, tak jak wspomniałem. Dobra, gra się tutaj zakończyła. Zawsze po zakończeniu misji mamy dość sporo czasu, żeby jeszcze pobiegać. I tutaj wyczaiłem niewidzialnego snajpera, który chyba zabił nawet członka naszej drużyny. No i dorwałem go na koniec, tutaj się wszystko kończy.
Aha, tutaj możemy jeszcze wykonać egzekucję. Ja akurat nie załapałem się na sam początek tabeli, trzeba być chyba pierwszym w tabeli, żeby być tym, który tą egzekucję wykonuje. No i dobra, ja tutaj wylądowałem chyba na szóstym miejscu, więc nie było tak źle. Tak jest, szóste miejsce, tutaj to widać. Dobra, ja się w tym momencie z wami pożegnam. Jeśli się wam podobało, zostawcie proszę lajka i komentujcie. Trzymajcie się do następnego razu, do następnych gameplay. Pa, pa!